Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. E, długo oczekiwana przez niektórych e, seria Rewitalizacja gospodarstwa e, i jej kolejny odcinek. E, jesień, późna już prawie zima, sobota siódmego grudnia, więc no czas zabrać się za jakieś tutaj remonty i zmiany w naszym przyszłym warsztaciku, ewentualnie w przyszłości jakieś tam części przetwórni, przetwórstwa małego. No jeśli tam w ogóle program wypali, a jeśli nie, to tak jak mówię, tutaj będzie na dole warsztacik, na górze będzie e, magazyn e, gryki z, z suszarnią, tak? I teraz cóż Wam mogę powiedzieć? Otóż, jak widzicie, już rozpoczynaliśmy podpieranie e, pod wylewkę stropu. Na razie idzie pierwsza połówka. Oczywiście będziemy wylewać całość naraz, nie jakieś tutaj dziedowanie, tylko na razie <laughs> mamy podparte mm, krawędziaki co siedemdziesiąt pięć centymetrów. W ten oto sposób. Tu takie profesjonalne mamy stemple. <laughs> I no zaraz pójdą jeszcze stemple tutaj przez środeczek. No i deski, i na to, i na to będzie zbrojenie. Zbrojenie, jeśli dobrze pamiętam, musiałbym do projektu zaglądnąć, ale idą co piętnaście centymetrów, raz fi dwanaście żebrowany, raz fi dziesięć. No i tutaj podciąg do tego zbrojenie tutaj wieńca dookoła, chyba tak się mówi wieniec. No i tak tutaj będzie wyglądało. Jeżeli będzie już wylana posadzka, posadzka dwadzieścia centymetrów grubości, plus potem dodana taka ta przemysłówka C dwadzieścia pięć, C trzydzieści, klasa betonu. Musicie mnie poprawić, jeśli się pomyliłem, bo już nie pamiętam wszystkiego. No, no i wtedy jak już będzie wylane, możemy zacząć walkę z tynkami w tej części na dole, tynki na górze i wtedy idzie posadzka przemysłowa. Zamykamy tutaj bramą ocieplaną, bramą ocieplaną dolną część. Wchodzi elektryk, robi instalację elektryczną i mam nadzieję, że na żniwa będę mógł się już pochwalić tutaj skromnym moim takim warsztacikiem, garażem na narzędzia.
Tu jak widzicie, o, trawka już rośnie, winogron też posadzony. No, tutaj tato przywiózł już deski właśnie do zbrojenia. Tu teraz musimy zrobić porządek na tej części, dlatego jest potrzebna koparka, która jest nieczynna na ten moment. No i tak widzicie, tu jest suszarnia, zaraz będzie suszarnia, bo na razie jest już wszystko nieczynne. No i gryka idzie na suszarnię, suszy się. I tutaj na magazyn. I tak, jeśli nie będzie potrzeba suszyć, bo jeśli nie, to może pełnić funkcję magazynu. I tutaj ma być około trzydziestu ton gryki na tej części i dziesięć ton na suszarni. Około czterdzieści ton cały magazyn w stanie przechować. To już widzicie, tato tam gdzie mógł rozpoczął mm, mury. No ale też trzeba uważać, bo tu musimy podnosić i prostować konstrukcję dachu, więc nie, nie jest takie to wszystko proste, więc musimy tak etapami, tak trochę dziadujemy, ale powoli to idzie w dobrym, w dobrym kierunku. No. Ja przed chwilą przywiozłem e, z wulkanizacji koła. No niestety na dwa razy musieliśmy tutaj działać. No zobaczcie, to były stare felgi, one były spawane, no i przez felgi uciekało powietrze nawet na nowych oponach. Więc y, sobie przywiozłem, zamówiłem nowe felgi, już założyliśmy na nowe opony. Tak jakoś będzie wyglądało. Do tego poszło, pomalowałem piasty. No i co? Koparka według, według sprzedawcy zarzekał się, że ani kropli nie puszcza oleju, no ale ja mam jakieś trochę inne zdanie na ten temat. Jednak trochę puszcza. W każdym razie no już zbieramy środki, bo prawdopodobnie koparka na zimę opuści nasze gospodarstwo na jakiś bardziej gruntowny serwis do profesjonalnego, do profesjonalnego serwisu. Tak się przymierzamy, czekamy na wycenę, ale prawdopodobnie będziemy tulejować i robić cały przód i tulejować tył, skrzynia i mosty, plus elektryka. Coś może tam w silniku zajrzymy, a już na własnym zakresie postaram się popracować nad mm, takim wizualnym wyglądem, czyli o, szpreja już mam. Także tak to wygląda. O, także zaraz założymy super sprzętem. Powiem Wam dzisiaj już bez tego sprzętu jak bez ręki. No jeśli chodzi o rewitalizację gospodarstwa, no taka też zmiana, której jeszcze nie pokazywałem na kanale. Tu przy głównym wjeździe, jak widzicie, no nie patrzcie jeszcze tam na ten bajzel. Notabene ten opryskiwacz i tam siewnik Na sprzedaż jest, jeśli ktoś był zainteresowany. Opryskiwacz Marpol, tysiąc litrów, piętnaście metrów belka, hydraulicznie rozkładana, ale na takim wajchotroniku. Od trzech lat nieużywany, stoi tak pod dachem i sobie czeka na kupca. I też od dwóch lat nieużywany rozsiewacz z nierdzewki Apollo, tysiąc trzysta pięćdziesiąt litrów z nastawką. Do tego jest jeszcze, do tego jest jeszcze plandeka. Dwa talerze, piętnaście osiemnaście metrów, zasuwy plus taki system wibracji dna, że to fajnie wszystko z niego schodzi. Nigdzie nie ma rdzy, tak mówię, z kwasówki i tylko wapno u nas rozsiewał w małych ilościach, bo to na ekologii. No i fajnie by było, jakby opuściły te maszyny gospodarstwo i służyły jakiegoś innego rolnika. O, tam się jakieś deski pod mój dom suszą na schody dębowe, jakie inne rzeczy. No a tu mamy jeszcze pozostałości z innych budów, no i będzie trzeba to będzie sprzątać, ale musimy skończyć ten oto budyneczek. Kurczę, już tyle lat nam schodzi, ale krok po kroku własnymi siłami. W każdym razie kolejna zmiana, no to mamy, widzicie, tutaj trochę zagospodarowałem tą skarpę. No będzie trzeba, już widzę, zaczęła wychodzić trawa spod kamyka, mimo że jest folia dana. Trudno, no jakaś tam sosna, irga posadzona tutaj wzdłuż tego murka, trawy wysokie. Tutaj jest dana kora plus, plus jakieś też kwiatki i trawy. Latem to fajnie wygląda. Na górze e, mamy... Kurczę, wypadło mi z głowy, jak się nazywa to drzewko. Mam koło basenu e, katalpa szczepiona. No na razie to nic nie widać, nie? Bo wpuściła liście. No ale zbiorniczek fajny ma miejsce, można sobie podjechać, zatankować. E, Jak się zna, jak się zna hasło, <laughs> to do prądu to można sobie podejść, podpiąć i, i zatankować. Także tak to wygląda jakoś, no w miarę. No i ten sprzęcior tutaj nieszczęsny, będziemy musieli na nim pomyśleć. Pomyśleć, co tutaj zrobić. No w każdym razie ten budynek, no tutaj też chcieliśmy tą jeszcze pozostałości gruzu wywieźć, no ale koparka, koparka nam odmawia cały czas posłuszeństwa, pieniądze idą, więc na remont, więc na razie to zostawiliśmy, zaczęliśmy tutaj podpierać, widzicie, jest podparty konstrukcja dachu, tam parę będzie kroki trzeba wymienić. No i co, jak będziemy mieli skończone stropy i tynki, tutaj będzie już zamknięte miejsce, bo ja muszę mieć miejsce i na narzędzia, i karchery pochować, i jakieś tam bzdury, i żeby to wszystko miało swoje miejsce. Bo w tej chwili, jak jest bałagan na gospodarstwie, to się traci czas nie na pracę, tylko na szukaniu narzędzi. No i tak to wygląda, no ale nie od razu zbudowano Rzym i krok po kroku musimy robić pewne rzeczy. No zainwestowaliśmy najpierw w maszyny, żeby mieć czym robić.
E, no i w pole zainwestowaliśmy. No i teraz przyszł czas na budynki. Jeżeli to będziemy mieli zrobione, dosłownie widzicie, tutaj jest tylko przerwa i tu jest problem z konstrukcją dachu. Wymieni się parę elementów konstrukcyjnych dachu. E, ściągamy dachówkę, to po to właśnie jest koparka między innymi. Dachówkę ściągamy, e, izolacja, folia, e, łaty i idzie blachodachówka. I wtedy możemy, mam nadzieję, że to się uda, bo takie, wiecie, to są plany i y, historia rewitalizacji gospodarstwa pokazuje, że jesteśmy w stanie z tych planów trzydzieści procent realizować w roku, ale warto mieć plany, nie? Ważne, że, ważne, że do przodu. Wtedy przyjdzie pan tynki na zewnątrz zrobi, bo to jest taki budynek blisko agroturystyki, gdzie się tutaj wjeżdża głównym wjazdem, no to on straszy w tej chwili, żeby to jakoś to wyglądało. No i zaczynamy tutaj wiatę, nie? Tutaj mamy już od, od lat powylewane stopy, podsłupy. To będzie druga wiata duża. Tu ma być kombajn i jakieś dwie maszyny, może, może nawet koparka jeszcze się zmieści, a reszta tutaj. Pokosówka wjedzie na, maksymalnie w lewo, tam się pięknie zmieści i tutaj jeszcze dodatkowe dwie maszyny wchodzą i z tej części stodoły, tej lewej, wszystkie materiały budowlane wylądują na wiacie, więc będą dodatkowe miejsca na dwie przyczepy i traktor, także wszystko powinno być pod dachem. Taki jest plan. Ja kończę i zabieram się za zakładanie koła.